Witajcie kochani. Myślę, że fajnie poruszyć temat związany z tym, że jesteśmy ze sobą połączeni. Kiedy rozszerzamy się w takiej samoświadomości, widzimy, że łączy nas wspólny rytm serca. Łączy nas ze wszechświatem oddech, z życiem. I my, gdy się zanurzamy w te różnego rodzaju interakcje, by doświadczać tutaj na tej ziemi, doświadczamy oddzielenia, separacji. Oddzielamy się od siebie samych, przyjmując różnego rodzaju role. I tak naprawdę tym przypomnieniem dla nas wszystkich jest to, by przebudzić się w tym naturalnym stanie połączenia się z życiem. Że my w swej, można powiedzieć, takiej indywidualności tak naprawdę jesteśmy kroplami w całym oceanie. I co jest ciekawe, uwagą my w jakiś sposób tworzymy oddzielenie. Kiedy fokusujemy się na pewnych zadaniach, pewnych obiektach, pewnych przejawach, czy to pewnych rolach, to my w jakiś sposób tą uwagą tworzymy drugi punkt lustrzany dla siebie, by się w nim przeglądać, bo bez tego obrazu siebie, niektórzy go nazywają ego, chociaż są różnego rodzaju słów, słowa, definicje. Bez tego drugiego obrazu siebie, bez tego lustra nie jesteśmy z siebie zobaczyć. Dlatego tworzymy obraz siebie w postaci jakiejś tam osobowości, roli, skupiamy na tym uwagę, tworzymy go i po to, żeby przeglądać się w nim, by w tym odbiciu móc doświadczać. I to jest ciekawe, kochani, że moment, kiedy skupiamy uwagę na czymś, co jest Tak poza nami. Chociaż jest to pozornie poza nami, ale gdy skupiamy się na przejawie, na roli kogoś innego, może być to jakiś przykład, jakiś idol, jakiś nauczyciel, jakiś mistrz, to tak naprawdę dokarmiamy to jego lustrzane, lustrzane odbicie, jego, jego przejaw. Dlatego wiem, że to tak dziwnie łączę te tematy, kiedy jest jakaś osoba, która skupia uwagę na sobie, mówiąc, że nie na sobie, ale skupia uwagę w jakimś, jest kreatorem jakiegoś skupienia, tak naprawdę ona przez to tworzy obraz siebie, który jest dokarmiany ilością tych uwag energetyczną. Energetyczne dokarmienie to jest. Dlatego tak ważne jest to, by też obserwować, jak przejawia się życie wokół nas. Mówię o tym, bo mam rodzaj alergii. <laughs> Kiedy widzę, jak ludzie dokarmiają jakąś ideę, jakiś obiekt, jakiegoś idola poprzez skupianie uwagi, która jest wzmacniana emocjami, mantrami, śpiewami, rytuałami i tak dalej. I mam taki rodzaj alergii, że kiedy widzę to, to nagle gdzieś tam wewnętrznie w sobie nie mogę w tym być. Po prostu nie mogę w tym być. O, widzę, że to służy do tego, żeby dokarmić większą energetyczną przestrzeń, która w ten sposób potrzebuje istnieć, bo jakby nie było tego dokarmienia, to by, by ten obraz przestał istnieć. Ta, ten przejaw tej istoty by przestał funkcjonować. Najciekawsze jest dla mnie to, i to jest dla mnie zdumiewające, że W przejawach tych różnych, które są dokarmiane, może być, można powiedzieć, sto procent zgodności z tym, co się słyszy w słowach. I tak naprawdę to prowadzi do pewnego rodzaju zagubienia, bo no to dobrze, jak siebie odnaleźć w tym wszystkim, w tym całym kołowrocie tych wszystkich mądrości oświeceniowych. Jeszcze taki Alin mówi <laughs> w lesie. No, idź do lasu, prawda? I słuchaj samego siebie. Zakochaj się w tej wewnętrznej integracji, harmonii, która jest niezależna od zewnętrznych czynników, od zewnętrznych osób, od zewnętrznych nauczań. Pozbądź się wszelkiego rodzaju rytuałów, technik, wiedzy, która tłumaczy rzeczywistość, a bądź jak dziecko w takim zaufaniu i otwartości na nowe każdego dnia. Bo coś, co wydaje się, że jest stałe, jest pewne, za chwilę okaże się, że nie jest takie. Coś, co było jakimś fundamentem, by zbudować swoją tożsamość i swoją siłę, nagle okazuje się, że jest czymś zwiewnym, ulotnym. I pozostaje w tym wszystkim tak naprawdę znowu zatrzymanie się i zobaczenie, co jest moje, co ja przyjąłem od kogoś, te wszystkie tendencje, które we mnie drzemią, czy wyrażają się w sposób bardziej lub mniej udolny. I co tak naprawdę w swoim kolejnym kroku w życiu, najgłębiej w harmonii z samym sobą, w każdym aspekcie uświadomionym w swoim własnym zakresie, jaki krok chcę zrobić do przodu, by smakować życie. To jest niesamowite dla mnie, że kiedy wybieram jakiś krok, wybieram jakąś opowieść, jakiś kierunek, to wybieram naturalnie smakowanie owoców, konsekwencji tych wyborów. Jakby krok to konsekwencje, to są owoce. I powiem wam, że w takim odkrywaniu siebie jest to dla mnie esencjonalne. Zostawiając wszystkie te takie zaproszenia zewnętrzne do tego, żeby dokarmić kogoś, coś, jakąś przestrzeń. Zobaczyć to i to jakby działa do tego, że człowiek gdzieś tam wewnątrz się harmonizuje, bo wiem, że nie jest moją, moją integracją, harmonią budować czyjąś harmonię, tworzyć jakiś energetyczny, wzmacniać jakiś twór zewnętrzny, który będzie funkcjonował właśnie przez takie, takich wyznawców.
Taka refleksja. Chaotyczna, dziwna, niezrozumiała może, ale taka ukochana i w tych słowach nieudolnych wypowiedziana przeze mnie. Najlepszego dla Was. Zapraszam do lasu. Hej.